Witaj. To nagranie stworzyłam dla Ciebie, żeby pokazać Ci prostą, ale bardzo skuteczną metodę E F T, czyli tapping. Dlaczego E F T jest tak ważne, jeżeli chodzi o przemianę materii i trawienie? Bo układ trawienny bardzo mocno reaguje na stres, napięcia i emocje. Kiedy jesteśmy zestresowane, jemy w biegu albo mamy poczucie winy po posiłku, nasze ciało zwalnia, a trawienie staje się cięższe. Dzięki E F T uczymy nasze ciało nowej reakcji. Rozluźniamy brzuch i jelita, uwalniamy napięcie, które blokowało metabolizm, wprowadzamy spokój i lekkość, które wspierają naturalny rytm przemiany materii. To nie jest tylko praca z głową. Stukając w punkty meridianowe, wysyłasz do ciała sygnał bezpieczeństwa. A kiedy twoje ciało czuje się bezpieczne, trawienie wraca do naturalnej równowagi. Robimy E F T, żeby przypomnieć sobie, że nasze ciało jest mądre. Potrafi trawić z lekkością i pracuje dla nas każdego dnia. To będzie Twoja chwila zatrzymania dla ciała, umysłu i dla przemiany. Zapraszam.
Przemiana materii i lekkie trawienie. Mimo że czasem moje trawienie jest spowolnione, wybieram teraz miłość do siebie i pozwalam mojemu ciału odzyskać lekkość. Mimo że zdarzało się, że mój metabolizm był osłabiony, decyduję się go teraz obudzić i wesprzeć. Mimo że noszę w sobie napięcie i stres, które obciążają trawienie, wybieram spokój, równowagę i zdrowy rytm przemiany materii. Moje ciało potrafi trawić lekko i spokojnie. Uwalniam stres, który blokował mój metabolizm. Mój brzuch rozluźnia się i pracuje swobodnie. Moje trawienie staje się coraz bardziej naturalne. Pozwalam mojej przemianie materii przyspieszyć w zdrowy sposób. Każda komórka mojego ciała czuje lekkość i przepływ. Mój organizm spala energię harmonijnie i efektywnie. Moje ciało wraca do swojego naturalnego rytmu przemiany.
Moje trawienie jest spokojne i regularne. Moje jelita pracują lekko i płynnie. Każdy oddech wspiera przemianę materii. Czuję się coraz lżejsza. Moje ciało wie, jak dbać o harmonię i równowagę. Mój metabolizm jest aktywny i wspiera mnie każdego dnia. Mam w sobie naturalny ogień przemiany. Wybieram lekkość i zdrowe trawienie. Weź głęboki wdech, połóż dłonie na brzuchu i powiedz: moje ciało jest mądre. Dziękuję mu za to, że każdego dnia wspiera mnie w lekkości i równowadze.